Pandemia koronawirusa sprawiła wiele problemów gospodarczych, z którymi walczyć muszą przedstawiciele wielu gałęzi biznesu. Nie inaczej jest z producentami żywności, którzy stracili wiele kanałów dystrybucji swoich produktów, borykając się także z codziennymi wyzwaniami wynikającymi ze zmian w funkcjonowaniu gospodarki oraz społeczeństwa. Czy ten kryzys może być także szansą? Co pandemia koronawirusa zmieniła w naszym postrzeganiu żywności, szczególnie produktów ekologicznych i zdrowej żywności? O tę szczególną sytuację, z którą radzimy sobie już prawie 2 lata, spytaliśmy Miłosza Michalskiego, mistrza pszczelarskiego, właściciela profesjonalnej pasieki z województwa kujawsko-pomorskiego.
Cała sytuacja z koronawirusem doprowadziła do tego, że poszliśmy w nowe strony rozwoju naszej pasieki. W większej ilości pozyskujemy kit pszczeli, który można łatwo zrobić naturalny antybiotyk, a więc propolis, oraz zaczęliśmy w dużych ilościach pozyskiwać pierzgę pszczelą, która jest kompleksem witamin, mikroelementów, substancji odżywczych. Jest to pyłek pszczeli przetworzony przez pszczoły w ramkach w syntezie kwasu mlekowego, dzięki czemu uwydatniają się wiele witamin, mikroelementów, substancji odżywczych. Jest to jeden z najlepszych suplementów diety dostępnych z przyrody, zaraz po mleczku pszczelim. Wiele osób pyta w tej chwili o propolis, gdyż nasiliła się sytuacja grypowa. Wszyscy chcemy przeciwdziałać rozwojowi wirusów, którym tak jak COVID bardzo silnie oddziałują na nasz organizm i niszczą go. Dzięki temu, że my dostarczamy Państwu kit pszczeli, Wy możecie sobie wyprodukować w łatwy, domowy sposób propolis i przeciwdziałać rozwojowi wielu schorzeń.
Czy zatem pandemia może być także szansą dla przedsiębiorców?
Ja jako pszczelarz zawodowy widzę silne oddziaływanie sytuacji koronawirusowej na moją pasiekę. Dzięki niej możemy rozwijać się, tworzyć nowe miejsca pracy, rozwijać świadomość społeczną. Staramy się informować o korzystnym oddziaływaniu produktów naturalnych na człowieka, na społeczeństwo. My jako przedsiębiorcy możemy też rozwijać się, możemy inwestować, gdyż widzimy w tym perspektywę naszej przyszłości. Możemy odnajdywać większą ilość klientów. W tej chwili silnie rozwija się nasza współpraca ze sklepami zielarskimi oraz ze sklepami, które sprzedają zdrową żywność. Widzimy bardzo duże zainteresowanie współpracą z lokalnymi przedsiębiorcami, którzy rozwijają się, nie stają w miejscu, wręcz przeciwnie, my musimy iść do przodu. Sytuacja koronawirusowa wymusiła na nas większe zaangażowanie oraz większe podejście do naszych klientów, z którymi chcemy być blisko, ale żeby byli zawsze pewni, że produkty naturalne są wysokiej jakości.
Pamiętajmy o tym, że jesteśmy tym, co jemy. Szukajmy ekologicznych i zdrowych produktów, które nie tylko wzmocnią naszą odporność i wpłyną korzystnie na nasze samopoczucie. Dzięki mądrym i odpowiedzialnym zakupom zadbamy nie tylko o nasze organizmy, ale także wspomożemy wielu przedsiębiorców i producentów zdrowej żywności.